I dziś, tak jak kiedyś, widzimy się przy stole Majsterkowicza, a dokładniej w zakładce fachowość. Jak wiecie, bądź też nie wiecie, fachowość jest czymś, co daje nam możliwość robienia dodatkowych obrażeń od broni dzięki naszemu systemowi nabijania biblioteki broni, ewentualnie dodaje, dodawania sobie bonusowego pancerza. Jeżeli chodzi o skille, to na przykład ulepszania ich atrybutu kluczowego, czyli na przykład w tym przypadku jak mamy Johna odbijającego, redukcji obrażeń. No ale o co chodzi? Dlaczego w tym tygodniu taki krótki filmik? No bo kwestia jest taka, że jak mówiłem na dzisiejszym poradniku ze zwiadowcy z tygodnia piątego, w harmonogramie wydarzeń mamy coś takiego jak mnożnik sprawności razy trzy, czyli wszystko, co robicie związanego ze sprawnością, mnoży się razy trzy. Zademonstruję wam to. Jak mamy w tym momencie fachowość i nie mam sprawnego jednego karabinku i jest to łowca. Jak widzicie, jeżeli wejdę teraz w złom, to tyle teoretycznie powinienem dostać za przekazanie jednego elementu. A zobaczcie, ile dostaję. Trzykrotną ilość tego. Innymi słowy, używając materiałów z zegarka Kinera albo po prostu z, ze zbieranych śmieci na otwartym świecie albo z elektrowni, jesteście w stanie instant robić praktycznie itemy do fachowości. Jednak, tak jak mówię, no, jeżeli ktoś ma, tak jak ja, zaległe poziomy S H D ze zbieracza, z szabrunku dokładniej mówiąc, to najlepiej jest sobie wziąć włókna do drukarki w ilości hurtowej i sobie tak olewelować fachowość. Ja prawdopodobnie dzisiaj skończę na poziomie trzydziestym, jak tak dalej pójdzie. Ja sobie przytrzymuję spację i maksuję od razu wszystko. I w ten oto sposób będę w końcu na równi z tymi graczami, którzy grają już od dawna i będę mógł w końcu mieć poziom trzydziesty fachowości i się tym flexować. Tak, śmiechem, żartem. I uwaga, ostatni item będzie to... O, może być pracowita pszczółka. I mam maksymalny poziom fachowości wbity w końcu i mogę sobie poulepszać wszystkie itemy tak, jak tego chcę. Pamiętajcie, że poziom trzydziesty jest maksymalny i nie musicie mieć sprawnych wszystkich itemów, bo jednak robi to różnicę, patrząc na to, że jeżeli byście chcieli masterować wszystkie itemy, no to jednak trochę komponentów wam zejdzie. Ja tak szczerze zużyłem tylko pięćset punktów, więc będąc szczerym, na pięć poziomów to to nie jest za dużo. Patrząc na to, ile kiedyś latałem po to tylko, żeby zdobyć jakiś jeden gówniany item. E, także widzicie, jest to możliwe. Mam nadzieję, że ta krótka informacja wam troszkę pomoże i sprawi, że będzie wam o wiele łatwiej wbić fachowość. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia do następnego. Heju, cześć.